Proszę podejrzanego o zabranie głosu. Pan Goofy, zgadza się? Panie Goofy, jest pan dzisiaj oskarżony o masowe zabójstwo. Jest panem pana prawnik, tak? Zgadza się?
Tak, Józef Rosenberg, dzisiaj będę reprezentował Goofiego.
Więc wygląda na to, że mamy mocne dowody wskazujące na strzelaninę.
Tutaj został pan zarejestrowany przez kamery monitoringu trzymający AR-7.
Tak.
Więc przyznaje się pan, że mężczyzna na tym nagraniu to pan, tak?
Tak.
Więc przyznaje się pan, że to dokładnie to samo nagranie z dokładnie tego samego systemu monitoringu przedstawiające pana masakrującego publiczną szkołę podstawową, to też pan, tak? Czy to oznacza tak? Czy mogę dostać potwierdzenie, panie Goofy?
Zgłaszam sprzeciw!
Mój klient nie zrobił nic złego.
Zabił 27 dzieci, a 5 zranił!
Jest psychicznie chory, wysoki sądzie, jest szalony!
Panie Goofy, to nie jest zabawna sprawa.
Mówiłem ci, pojebało go, jego żona poroniła!
Panie Goofy, co ma pan do powiedzenia na swoją obronę?
No? Jestem winny.
Wysoki sądzie, wnoszę o niepoczytalność mojego klienta.
Chwileczkę, chwileczkę. Panie Goofy, mówi pan, że był pan świadomy, że był pan świadomy i zdawał sobie sprawę ze swoich akcji, zgadza się?
No? Tak, tak. Tak, tak, tak.
Goofy, Goofy, co to odpierdalasz?
Dobry Boże, zrobiłem to.
Panie Rosenberg, wygląda na to, że pana klient zdecydował się przyznać.
Kurwa mać. Wysoki sądzie, chciałem wnieść o przerwę, chciałbym porozmawiać z moim klientem na osobności.
Dobra, macie 5 minut.
Dziękuję, wysoki sądzie.
5 minut.
Dziękuję, dziękuję. Goofy, Goofy, podejdź tutaj, jebany debilu.
Zrobiłem to.
Ja pierdolę, kurwa mać. Goofy, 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 Goofy. Słuchaj, słuchaj, Goofy. Jesteś teraz pod dobrą opieką. Pod dobrą opieką, mordeczko. Jesteś naprawdę pod dobrą opieką. Naprawdę, rozchmurz się trochę, ogarnij, dobrze? Tak, tak, wiem, że to zrobiłeś, wszyscy o tym wiemy, ale mogę cię z tego wyciągnąć.
Zrobiłem to. No, jestem mordercą.
Wszyscy wiemy, że jesteś winny.
Winny.
Ale słuchaj, jestem najlepszym prawnikiem Mikiego. Chciał mnie w tej sprawie, bo się o ciebie troszczy.
Kurwa, zrobię to jeszcze raz.
Okej, Goofy, chcesz iść do więzienia?
Nie.
Chcesz iść do psychiatryka?
Nie.
Nie? To powiedz, że tego nie zrobiłeś.
Nie.
Nie zrobiłeś tego.
Ale zrobiłem.
Wiem, że to zrobiłeś, po prostu powiedz, że nie, kurwa. Okej, Miki, na poważnie. Zabiłeś 27 dzieciaków i wszyscy o tym wiemy, ale mogę cię z tego wyciągnąć. Wiesz, ile kasy na to przeznaczył Miki? Wiesz, ile kasy na to przeznaczył? Bo się o ciebie troszczy. Okej, okej. Jak nie dla mnie, to zrób to dla Mikiego. Ja tam mam wyjebane w tą sprawę, ale zrób to dla Mikiego.
Okej. No dobra.
Okej? Goofy, nie, ty jebany debilu, kurwa, weź przyznać, ja pierdolę.
Morderca! Zrobiłem to! Zabiłem 27 dzieciaków!
Kurwa, mać, zajebany debil, ja pierdolę, tyle hajsu. Kurwa, zamknij.
Zabiłem je!
Winny!
Zastrzeliłem je!
Kurwa mać.